De Dietrich, nowo otwarty punkt w Lubaczowie przy ulicy Konopnickiej trzy, zaprasza do współpracy instalatorów, biura projektowe i klientów indywidualnych. Punkt oferuje profesjonalne doradztwo w zakresie doboru technicznego, a także serwis urządzeń. Na klientów czekają też atrakcyjne ceny.
Czy wiecie, że jutro obchodzimy Międzynarodowy Dzień Teatru? A czy wiecie, że w Oleszycach także istnieje grupa teatralna? Co prawda założyliśmy ją niedawno i przygotowywaliśmy dla Was pierwszy spektakl. Niestety, ze znanych Wam powodów musieliśmy zawiesić próby. Premiera spektaklu Siedem Grzechów Głównych miała odbyć się dwudziestego dziewiątego marca. Ale nie martwcie się, na pewno wystawimy ją, gdy tylko sytuacja ulegnie zmianie. Z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru nasi aktorzy przygotowali dla Was coś specjalnego. W najbliższych dniach opublikujemy nagrane przez nich filmy, na których czytają wiersze polskiego poety Jana Brzechwy. Mam nadzieję, że to Wam się spodoba i będziecie je licznie oglądać. Zachęcam też do podania tej informacji dalej, udostępniania i oczywiście dajcie im lajka, bo naprawdę na to zasługują.